Dwa psy na jednej smyczy. Troszkę to karkołomny pomysł, ale może się sprawdzi, zobaczymy. Podglądnąłem go na jednym z filmów, w którym główny bohater... A tam piesek się szykuje. Chodź, idziemy. Amstaff, Amstaff szczeka. Bardzo ładnie. Chodźcie pieski, idziemy. Chodźcie, chodźcie. Trochę się splątały, ale co jakiś czas trzeba je rozplątywać. To wszystko zaczyna się zielenić. Tu poszukiwania. Znajduje się piękne stanowisko przytuli do robienia herbaty wiosennej i oczyszczania całego ciała. Olbrzymia plantacja. No i spacer odbywa się dalej. Musiałem zmienić sposób ustawienia. Przedtem cały czas ciągnięta była dżonka. Schowany w pszenicy. Śpi sobie. Albo zatruł się tymi nawozami, które tutaj występują. Skowronki podrywają się z trawy. Dochodzimy do trzeciego rowu. To jest sławny trzeci rów. Przed nami widać po lewej stronie wzgórze gitar. Wybrały taką drogę, ale za chwilę będziemy wracać.
Pieski dosyć zgodne. Dzisiaj nie były wypuszczane w ogóle. No nie byłem pewny, czy mi przyjdą. No ale jutro prawdopodobnie spróbuję zrobić eksperyment. W odludnym miejscu wypuszczę i potem spróbuję je złapać. Cały ogród. Wszystko, co zielone, to nasze.